To the hotels, this is the glitziest place you'll ever compete.
Siemanko wszystkim, ludziska, z tej strony Max nie umie grać.
But don't let the sunny skies and glamorous celebrities fool you.
Będziemy dzisiaj, wasz kierowca będzie dzisiaj pojeździć sobie po Maroko.
There's plenty of asphalt on these tracks, so the speeds are gonna be among the fastest you've ever encountered.
Oczywiście w Dirt trzy. Zobaczymy, co sobie oczywiście poradzę. Zabawnie będzie, na pewno. A, strzałki, strzałki. Kurde, zapomniałem. Jak tam u was? Jak, jak dzień mija? Bo u mnie mija na razie zajebiście. Eee, bardzo fajnie. Ten, pograłem sobie dość sporo. A najważniejsze, że już jestem trzeci. Już jestem pierwszy. I co? I co? No, nie namyśleliście się, że co? Nie dam sobie rady? Patrz na te prędkości, patrz na tą moc. No. Mam nadzieję, że wam podobało się moje dalej filmy. Feedback, e, feedback oczywiście, suby i lajki są najważniejszym. <laughs> Przede wszystkim głównie subskrypcje, bo mamy problem ze subskrypcjami. Ale pogaduchy jak to pogaduchy przed kierownicą. Zawsze musimy sobie pogadać o czymś czym. Aha, będzie taki siak streamek, jak co... Yy, w sobotę albo w niedzielę będzie stream, raczej chyba w niedzielę. Ja sobie spore zrobimy. I zobaczymy, która gra na zlecenie wygra, bo pamiętajmy, przypominam ponownie, przypominam o tym, żeby zostawić komentarz z dwoma grami. I najbardziej zlajkowany komentarz wygrywa grę na zlecenie. To jest taka informacja dla was. Przy okazji, tak jak ja tu jest, jak co tu jeżdżę w kółeczką. Ale głupi zakręt to jest. Już będę najlepszy, no przecież. No. Kim jesteś? <laughs> Jesteś zwycięzcą. <laughs> Mięsny jeż, mięsny jeż, ty go zjeść, ty go zjeść. Mi się przypomniał mięsny jeż, no normalnie. No, wyjadę tu z innymi martwymi memami, drodzy państwo moi, mili moi, bo to, drodzy państwo mili moi, też jest memem. No. Pan Suchodolski, nasz nie, niedoszły prezydent.
Nie dam wam. A czy jaką mam przewagę czasową? A, bo tu się, bo tu się ten jeden rozleciał, no. Czy ja zaraz kogoś zdubluję? Eee, dubluję już prawie. Ale jesteś do dupy! No co? A jak ma być? Rozumiesz to? Tylko pierwszy.
That was awesome. You've got to show that to the world.
Oczywiście, że było. Ale jak zbliżymy się do e, robienia czegoś innego, na przykład dajmy na to drift, no to wyjdzie to samo w sobie, będzie bardzo zajebiste. Że, że. No. A ci za to, że mam dziesiąty poziom. Dobra, dobra. Jakieś tam auta. Dobra, dobra. Kata. To pomijamy. A tu mamy e, finał. Aha, open. O, mamy zwykły open. Bierzemy oczywiście najwyżej tutaj auto. Bo może jest najlepsze. Ja nie wiem, wy wiecie. Wypiszcie komentarze, czy te auto, które do, teraz wybieram, jest dobrym autem, czy nie jest dobrym autem.
You must love the spotlight. You've been doing really well in head-to-head events recently.
Ja się nie znać, komentarze są dla was oczywiście.
Let's keep it up.
Tak, teraz będziemy się ścigać z czasem. Nie lubię skakać, bo potem tracę kontrolę nad samochodem. Mostek! Ścigamy się z czasem. Obyśmy nam udało się to wygrać. Byłoby bardzo dobre.
Tak, tak jak i moje y. O nie, moje alter ego się odżywa. Eee. Dobra, będzie tego, to nie jest śmieszne.
Medium left tightens.
Kogo ma to rozśmieszać?
Into hairpin right.
Samego siebie się rozśmieszam.
Medium left.
A może jestem takim po prostu typowym clownem.
forty, keep right.
I'm the clown.
Medium left long.
Dużo za-, bardzo dużo zakrętów.
Over bridge.
Nie lubię.
Medium right into
Wolę, jak jest prosto.
easy right into medium right.
No, porysuję sobie troszeczkę samochód, chyba się nic nie stanie. Jeśli ja się bój za lakiernika.
Keep left, eighty to finish.
I okej. O, to jest rzeczywiste. Przecież jestem zwycięzcą. Tam były X-y? Tam się ludzie rozbijali? Czy to jest taka eliminacja, że teraz wszyscy ci, to są drudzy, odpadają? O, przegrali jakby z tymi i tymi i teraz będę, będziemy walczyć teraz. Eee, ci ten wygrany z pierwszego i ten wygrany z pierwszego będą teraz walczyć razem. Dobra. Zobaczymy. Wolałbym to oczywiście wygrać i móc pójść na kolejny mecze.
sixty. Easy left, easy right. Medium right, easy left into open hairpin right.
Nie bój się, ja chyba umiem prowadzić.
Easy right, easy left, sixty.
Mówi to człowiek, który e, e, dotknął kierownicy raz w życiu.
Medium left into easy right. Over bridge, jump. Easy right into easy left, tightens. Easy right, under bridge into medium right long.
Zawsze e, tak, wiesz, muska, muskam te, e, te barierki, co tutaj są normalnie, drodzy państwo.
Easy left.
Ale dalej, kurde, mam ubaw z tej gry. Wiecie, ile ja już devilów nagrałem?
sixty, keep left, one fifty, hairpin right.
Zobaczymy, czy przebiję... E, muszę zobaczyć, jaką mam największą serię, jaką grałem.
sixty. Easy left into easy right into medium left, tightens. Into hairpin right. Medium left. forty, keep right. Medium left long.
Mam sporo czasu.
Over bridge.
Nie muszę się bać.
Medium right into
No bo, ale pamiętaj, ty grasz na casualu.
easy right into medium right.
Ła, po, łatw, dirty są łatwiejsze, jeszcze ułatwiłem sobie, dając jeszcze łatwiejsze, więc tak naprawdę mam super easy, podejrzewam.
Keep left, eighty to finish.
No już będzie to. Jak w klubie będę klaskał.
Normalnie. Zajebiście, zajebiście. Sama klasa. Uhuhu. <laughs> Nie, <laughs> to nie jest śmieszne. O, widzę tutaj kolejną jakąś. O, wow. Teraz co? Będą teraz mistrzostwa. Będę ostry.
sixty. Easy left, easy right. Medium right, easy left into open hairpin right.
Ja wiedziałem, ja czu-, wyczuwałem. No i w sumie jeszcze trzeci raz jadę na tej planszy, więc już yy, za-, zaczynam wiedzieć gdzie, jak, co i gdzie.
Easy right, easy left, sixty. Medium left into easy right. Easy right into over bridge, jump. Easy right, easy left, tightens, skip repeat that one.
Spokojnie, ja się tam tylko poobcieram, nic się nie stało.
Easy right, under bridge into medium right long. Easy left.
Nie dam się, nie dam się, jestem zarąbisty.
sixty, keep left, one fifty, hairpin right. sixty. Easy left into medium left, tightens, into hairpin right. Medium left. forty, keep right. Medium left long.
Jest trochę ciemniej, ale ja mam zieloną linię.
Over bridge.
Znaczy jechać wzdłuż zielonej linii.
Medium right into easy right into medium right. Keep left, eighty to finish.
Jak będę lepszego kompa, to będę mógł sobie potem lepsze części pograć, które mają lepszą grafikę. No bo głównie w tych, w tych grach też chodzi o to, żeby pokazać ładnie te auta, dlatego są też w większości e, nastawione na to, że była ta grafika tych aut była ładna. To jest Dirt trzy, to jest jeszcze stara część, ale jak na swoje czasy jest i tak się aż tak nie zestarzała. Bo w sumie e, tekstura jest dobra, tylko te światła cienie jeszcze nie grają takiej roli, jak grały wtedy. I co okazuje się, że to najlepszy moment na zakończenie odcinka. Tak czy siak dziękuję za oglądanie. E, tak czy siak, e, cześć i czołem. Suby i lajki. Suby i lajki. E, bo myślicie, że nie powiem, nie? No powiedziałem to aż dwa razy, aż za dużo. Tak czy siak, cześć i czołem. Pa, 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 pa.